Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść pierwszą konfigurację w telefonie VIVO X200 Pro. Na początku wybieramy sobie język i dajemy rozpocznij. Następnie wybieramy lokalizację i przechodzimy dalej i zaznaczamy, że znamy warunki oraz akceptujemy je. Teraz możemy dokończyć konfigurację za pomocą urządzenia z Androidem lub iPhone'a czy iPada. Jeżeli chcemy samodzielnie dokończyć konfigurację, wybieramy opcję Pomiń. Łączymy się z siecią Wi-Fi. Możemy teraz zalogować się do konta Google, utworzyć nowe konto lub pominąć ten krok. Nie musimy się teraz logować do konta Google, ponieważ możemy to zrobić zawsze, w każdym momencie korzystania z telefonu. Ja jednak zaloguję się teraz do konta Google. Następnie wybieramy, kto będzie korzystał z naszego urządzenia. Czy będziemy to my, czy będzie to nasze dziecko, a następnie możemy przejść dalej. Możemy dodać konto Google do naszego telefonu lub nie dodawać teraz tego konta. Następnie możemy ustawić hasło ekranu blokady. Możemy wybrać opcję Pomiń, jeżeli nie chcemy ustawić żadnego hasła do ekranu blokady. Nie musimy się tym teraz przejmować, ponieważ hasło do ekranu blokady możemy ustawić w dowolnym momencie korzystania z telefonu. Jeżeli chcemy ustawić odcisk palca lub twarz, i tak będziemy musieli wybrać blokadę ekranu i ją ustawić. W opcjach ekranu blokady możemy wybrać trzy opcje. Może to być wzór i tworzymy wzór, którym będziemy odblokowywać telefon. Możemy wybrać kod PIN i wtedy wpisujemy sobie kod od 4 do 6 znaków. Przepraszam, między 4 a 6 lub maksymalnie 17 cyfr. Możemy też wybrać hasło zabezpieczające, gdzie możemy używać wszystkich liter, dużych liter, cyfr oraz znaków specjalnych. Ja wybiorę wzór, ustawiamy hasło, przechodzimy dalej, a następnie potwierdzamy je. Następnie możemy przejść dalej. Teraz możemy skopiować dane aplikacje z innego urządzenia. Możemy też wybrać opcję nie kopiować. Nie kopiuj. Możemy skopiować te dane w dowolnym momencie korzystania z telefonu. Następnie zgadzamy się lub nie na usługi Google i przechodzimy dalej. Teraz możemy włączyć kopię zapasową. Możemy włączyć kopię zapasową zdjęć i filmów oraz innych danych na urządzeniu, takich jak kontakty, historia połączeń, ustawienia urządzenia, aplikacje i ich dane, SMS-y, MMS-y oraz karty SIM. Możemy wybrać tylko jedną z opcji.
Możemy też wybrać obydwie. Jeżeli chcemy włączyć kopię zapasową, wybieramy opcję w prawym dolnym rogu. Możemy też wybrać opcję nie teraz, nie musimy się tym przejmować, ponieważ kopię zapasową też możemy włączyć w dowolnym momencie korzystania z telefonu. Następnie przechodzimy dalej i wybieramy domyślną przeglądarkę. I wybieramy domyślną wyszukiwarkę. Możemy dokończyć teraz konfigurację lub wybrać opcję przerwij i otrzymaj powiadomienie. Więc możemy przejść dalej. I teraz na przykład możemy pozwolić kontaktom w pobliżu na znalezienie nas i udostępnianie nam plików. I możemy się na to zgodzić. Możemy sobie przejść dalej. I możemy teraz zgodzić się na włączanie asystenta Google komendą głosową OK Google. Jeżeli wybierzemy nie dziękuję, wtedy nie włączymy tej opcji. Jeżeli wybierzemy włącz, wtedy włączymy tę opcję. Nie musimy się tym przejmować, ponieważ te opcje możemy też włączyć oraz wyłączyć w ustawieniach telefonu. Możemy dodać sobie od razu kartę, aby móc płacić z telefonem. Wybieramy wtedy opcję dodaj kartę i uzupełniamy jej dane. Możemy też pominąć ten krok, jeżeli nie chcemy lub nie mamy karty. Możemy sobie od razu dodać kolejne konto Google lub jakiekolwiek inne. Możemy zmienić sposób wyświetlania tekstu, zmienić rozmiar czcionki oraz rozmiar wyświetlanych elementów. Możemy też włączyć pogrubienie tekstu czy wysoki kontrast. Następnie możemy sobie zobaczyć jakieś dodatkowe aplikacje, które zostaną pobrane przez sklep Play. Następnie możemy zarządzać informacjami na ekranie blokady, możemy je pokazywać, możemy pokazywać je tylko po odblokowaniu, czy w ogóle ich nie pokazywać. I możemy dodać sobie jeszcze odcisk palca do telefonu. A następnie możemy przejść dalej i czekamy chwilę. Następnie wybieramy, czy chcemy zaktualizować system automatycznie, czy wybieramy opcję instalacji ręcznej. Możemy przejść dalej, a następnie zgodzić się. Możemy przejść dalej. Zgadzamy się tutaj na rekomendowane usługi. Wybieramy nawigację w systemie. Mogą to być trzy przyciski i możemy zmienić ułożenie tych przycisków. Możemy mieć kolejno otwieranie menu otwartych kart w tle, wyjście do ekranu głównego oraz cofanie. Lub jeżeli wybierzemy opcję niżej, możemy mieć cofanie, wyjście do ekranu głównego lub menu otwartych kart w tle. Możemy też wybrać nawigację gestami i możemy nauczyć się gestów, jeżeli nie umiemy obsługiwać telefonu gestami.
Wybieramy to, co nas interesuje i przechodzimy dalej. A następnie możemy już wybrać opcję Rozpocznij i zacząć korzystać z telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!